Przed nami walka, na którą czekało wielu kibiców sportów walki w Zagłębiu Miedziowym. Jedyna walka kobiet podczas trzeciej gali Muszyński Fight Group, a zmierzą się w niej już za chwilę dwudziestodwuletnia reprezentantka klubu Vorenus Jawor, na co dzień trenująca pod czujnym okiem znakomitego zawodnika i trenera Grzegorza Lenarta. W swojej karierze ma już na koncie medale Mistrzostw Polski i z pewnością będzie chciała pokazać się jak najlepiej szerszej publiczności. Przed Państwem ważąca siedemdziesiąt cztery kilogramy i mierząca sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Przywitajmy gorącymi brawami Weronikę Jastrzębską!
Bieg, ja nie lubię stać w miejscu. Ból, stres dawno przestał już przeszkadzać mi, a twój gest, bym odpoczął na pięć sekund. Wybacz, nie chcę tak żyć. Lubię sprawdzić czasem sam, jakie wytrzymam ciśnienie. Ile wezmę na bary, żeby stworzyć atmosferę. Jak długo trzeba iść, żeby w końcu dojść do siebie. Czemu znowu łapię rytm, uderzając głową w cement? Mordo, to już nie podziemie. Trzeba być ciągle lepszym, żeby pozostać za sterem. Nieważne co sam robisz, jaka praca czy zlecenie. sto procent to za mało, więc daję od siebie dwieście. Dlatego w swym garażu parkuję nowe A siedem. Nadałem nową definicję słowu wyrzeczenie. Czegoś sobie odmawiam, a wraca trzy razy więcej. Nie wzięło się to znikąd, lata pracy i zmęczenie. Narzekam z braku czasu, potem sam się z tego śmieję. Sukces napędza sukces, to paliwo konsekwentne. Robię ciągle numery, żeby być numerem jeden. Sam nie wiem, czy to hip-hop, nazywajcie jak to woli. Chodziło tylko o prawdę, która niektórych zaboli. Gdzie twój Royce, no i dom dla mamy. Tyle numerów, już o tym prawie nikt nie dał rady, wiesz. Dlatego czyny się ocenia, a nie takie gadki. Przeproś mamę, znów był lepszy syn twojej sąsiadki. Znów bieg, ja nie lubię stać w miejscu.
Jej przeciwniczką będzie wychowanka Armii Polkowice i reprezentantka Polski, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski i Pucharów Polski, nieustępliwa i bardzo silna fizycznie, mocno zmotywowana, stawiająca przed sobą coraz wyższe cele. Jednym z nich jest puchar za zwycięstwo na M F G trzy. Przed Państwem trenerka Armii Lubin i Armii Polkowice, dwudziestosześciolatka, ważąca siedemdziesiąt trzy kilogramy i mierząca sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Nasza zawodniczka, zróbcie wielki hałas, Ewa Kausch!
Show 'em, baby, how you flex and make it shake. All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I- I'm just bopping, give a fuck who's in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Show 'em, baby, how you flex and make it shake. All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I'm just bopping, give a fuck who's in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Show 'em, baby, how you flex and make it bounce, make it drop, it's getting hot, shit, we be waking up the house. Fuck it, keep it up, I know you love it when you're loud, but if we hear the door knocking, we can't make another sound. Lo- love my brothers, that's for life, I know my family got me. Couple bitches, couple haters, couple bands are on me. Leave me be, I live my life with fucking cameras on me. Do my thing, I'm setting pace, go tell a man to stop me. Couple brothers got a job, a couple buy and sell. Grew up sliding round in North Money, you can kinda tell. If you see me with a gal, my chick be looking fly as well. Louis V crepes and the belt, but the bag Chanel. Had a rest and then I had to step the levels up. Got it in my head that I'm the best, so I ain't stressing much. I ain't on the fake shit, so I ain't gonna beg for love. Galley love me anyway, Big Shelly and I wet it up. So show 'em, baby, how you flex and make it shake. All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I- I'm just bopping, give a fuck who's in the place.
Walkę poprowadzi dla Państwa Cecylia Pudlicka.
Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Show 'em, baby, how you flex and make it shake.
Po prostu źle wstałem, zła noc, o, ona mnie wryzy, ty, ty jesteś poważny, co ty robisz?
No.
I nagle się człowiek cyka, ty, facet, kobieta cię po prostu, jak w Seksmisji, jak w Sztur, kobieta mnie bije, ta.
No i tak jest. <laughs>
A więc, drodzy Państwo, yy, zaczynamy walkę kobiet?
Tak. No i jeszcze to wspomnę, Ewa ma niesamowity posłuch wśród tych najmłodszych. To także prowadzi przecież zajęcia z najmłodszych.
Z dzieciaczkami, jasne.
Dokładnie. Ja nieraz byłem na takich zajęciach. Niesamowita, niesamowita e, współpraca przede wszystkim między nią a, a bardzo młodym pokoleniem, tak? I tu jest bardzo dużo tych dzieci.
Tak jest.
Zaczynamy, drodzy Państwo. Srebrna medalistka Hungarian Kickboxing World Cup, Ewa Kauch, od razu!
Pięknie, Ewcia.
To jest to, co mówiłeś, Krystian. Wie, co robi, wchodzi tak do oktagonu i od razu ofensywa.
Ta, Ewcia. Tak, tak, Ewcia yy, naprawdę długi, długi czas miała, aby się przygotować do, jednej, do niejednej gali. Również miała okazję ostatnio zawalczyć z utytułowaną yy, Polą. Yy, ona jest wielokrotną mistrzynią.
Tak.
Yy, naprawdę super walka, miałem okazję oglądać tą walkę na żywo, także no Ewa naprawdę, no <laughs> Państwo widzicie, pierwsza runda i co się dzieje.
Piękny obrót. No dokładnie, to dopiero pierwsza runda, tak jak mówisz.
Tak, tak.
Docelowo tylko może wspomnę, przewidziana była walka Ewy z węgierską zawodniczką,
Tak, zgodzę się.
ale okazało się, że mamy przeciwniczkę z zamiedzy, która skrzyżuje rękawice z reprezentantką Armii Polkowice.
Yy, tu Weronika, tak, Weronika wzięła yy, poniekąd tą walkę w zastępstwie, bo docelowo miała Ewcia się bić z kim innym. No ale wymiana ładna, no kurde.
Bardzo mocno. A nie przebierają w środkach dziewczyny, jest cios za ciosem.
Tak, tak, tak.
Jest mocna obserwacja, dobre mają tutaj, dobry mają przegląd pola, że tak powiem, piłkarsko.
Piłkarsko, przegląd pola, ta. To ja powiem Państwu po, po własnym doświadczeniu to jest bardzo y, po, potrzebne, bo wrzucić się i wyszczelać w pierwszych chwilach rundy i wychodzić do tej drugiej rundy i dong, po wszystkim. I mówisz do siebie, kurde człowieku, no tyle czasu poświęciłeś sobie przygotowaniom, wszystko pięknie, wychodzisz do drugiej rundy.
No, zgadza się.
Yy, ludzie tak jak przychodzą tutaj do ciebie, no twoi kibice, rodzina, yy, żona, no i przychodzą tu dla ciebie, ty chcesz pokazać ten swój, że tak powiem, kurs szkoleniowy na pełnym wymiarze, a tu po wszystkim w drugiej rundzie, więc yy, warto ten przegląd pola mieć yy, w rękawie, umieć się nim posłużyć, bo to nie jest sztuka. To tak jak ty kiedyś byłeś piłkarzem, no i wyjść do pierwszej połowy i wybiegaj swój cały tlen.
Nie no, zgadza się, oczywiście, że tak. Nie no, to musi mieć wszystko swój porządek, to na wszystko to jest też ciężka, wytężona praca i to nie jest takie proste, jak się czasem wydaje. Tak jak mówisz, tu jest konkretna, konkretne założenie, ta konkretna praca, którą musisz wykonać i wykonujesz. No, pierwsza runda, ewidentna dominacja Ewy.
Tak, pierwszą rundę nie zapeszajmy, oczywiście trzymając kciuki, Ewcia spełnia swój game plan, prowadzi naprawdę fajnie.
Tak.
Życzę jej z całego serca, aby się trzymała tego wszystkiego. No i zaczynamy drugą rundę, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że przed telewizorami Wam się wszystko podoba, że słyszycie nas głośno i wyraźnie. Yy, Zapraszamy i zachęcamy wszystkich, yy, abyście odwiedzali nasze profile, yy, nasze fanpage, yy, abyście nas śledzili. Yy, Przed nami druga runda. Ewcia już spokojnie. Trener Bartosz Muszyński wytłumaczył.
Dokładnie.
To jest człowiek, yy, powiem Państwu szczerze, zobaczmy na jedno. On ma dzisiaj największą robotę do zrobienia czternastu zawodników.
Dokładnie. To tak jest.
czternastu zawodników. On w roli trenera. I wszystko musi przeprowadzić. To umieścić sobie w głowie, aha, ten walczy tak, ten walczy tak, ten walczy tak. To też trzeba umieć. Nie, powiedzmy sobie jedno, że chłop nie siedzi z kartką rozpisaną, a ten bije sierpa tak, ten bije prawego tak.
Na tym to nie polega, tak jak mówisz.
<coughs> Wszystko tu jest w głowie tak przepracowane, ale co uwielbiam u tego człowieka, to jest to, że podczas sparingów co piątek Bartosz, nasz trener, przyszedł sobie każdego z nas do rundy, Robisz z trenerem i on ci mówi to, to, to jest ok, to, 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 eliminacja. To jest mistrzostwo świata, dlatego on nas wszystkich zna, ma nas wszystkich w jednym paluszku, no.
Ale to są właśnie, to są te rozmowy przede wszystkim, tak, z trenerem.
Ależ pięknie posypała Ewcia.
Ale
Tak jest.
tak, bardzo, bardzo pewnie przede wszystkim stąpa Ewa po oktagonie dzisiaj.
Ewcia już doświadczona zawodniczka, no wie co robi, pięknie.
Tak, zdecydowanie. No, generalnie docelowo siedemdziesiąt plus Ewy. Tutaj przypomnijmy chociażby złoto Mistrzostw Polski w kickboxingu. Ewa jest poukładaną zawodniczką, która tak naprawdę z walki na walkę nabiera coraz większego doświadczenia. Warto też mówić przy paniach, bo dzisiaj akurat mamy tylko jedną żeńską walkę. O, o, ale weszło.
Pięknie z obrotu.
No mamy ciąg dalszy pierwszej rundy, w sensie
Ta, całkowita dominacja, dziesięć sekund do końca. Jeszcze jedna rundka przed Ewcią, żeby tylko poszła tym torem i pie...
idzie za ciosem, tak. Ale proszę do, zobaczyć, tam gdzie powinien być dystans, ten dystans jest zachowany. Tam gdzie ma właśnie zaatakować, atakuje. Wszystko jest idealnie poukładane. Wie, na czym może zaskoczyć swoją rywalkę i to robi.
Tak jest, zgodzę się.
Jest cios za ciosem, prawy, lewy, lewy, prawy. To no majstersztyk.
Zobaczmy na powtórkę.
Raz, dwa, trzy, no
Pięknie.
i znowu.
No jak kiedyś Ewci mąż zajdzie jej za skórę.
Tak.
O, jak nie zrobi dobrych pierogów.
Tak. Naprawdę Ewa y, robi to, co, to, co lubi, to widać, y, żyje tym, naprawdę jest niesamowita pasja. I tą pasję potem przelewacie już y, na, na oktagon, tak, już w samej walce, to wszystko widać. No i to, co, co się powtarza i to widać, to sport to przede wszystkim emocje i, i one tutaj są niesamowicie żywe. W oktagonie i dookoła, tak, na tych trybunach.
Tak. Na trybunach, drodzy Państwo, no ja teraz się wychylając, Mistrzostwo Świata, no ja to mówię, to się wszystko rozwija, to jeszcze troszkę i się będzie brakowało biletów, także dziękujemy wszystkim przybyłym, dziękujemy wszyscy, wszystkim ludziom, którzy nas oglądają.
A nie. A niech, niech i brakuje, niech, w sensie takim, że ja życzę, żeby tu było tylu kibiców, jak na walkach pięściarskich w latach osiemdziesiątych w hali składowej.
Tak.
Oni stali wręcz, ponieważ a pięściarze musieli się przy, przez nich <laughs> przeciskać.
Złote walki bra braci Skrzecz.
Oj, zgadza się, tak.
Tak, tak. Ja akurat i, Można powiedzieć, że byłem w planach swoich rodziców, ale z racji bytu, że kocham boks i słuchając z historii trenerów, kurde, pozazdrościć tylko takich czasów.
Tak. Tutaj znakomitych trenerów, trener Mieczysław Masjer, trener Grudziński, to to byli ludzie, którzy niesamowicie potrafili przekazać przede wszystkim e, e, tą szermierkę na pięści, tak, swoim podopiecznym.
Tak, tak. Tak, dokładnie. Powiedzmy sobie jedno, że ci ludzie wszyscy mieli wtedy takie czasy, że oni trenowali dokładnie tam, gdzie szło, lasy, piwnice.
Zgadza się. Footing w górach, to jest...
Ta, ta, żywioł.
<laughs>
Y, oni jednymi rękawicami się dzielili przez x czasu.
Zgadza się.
Teraz ten y, świat, dziękując Bogu, rozwinął się w świetle sportu, ale przyznam Państwu szczerze, że niektórzy nie potrafią tego docenić i wykorzystać. Tu piękna obrotóweczka znowu yy, ze strony Ewci.
I obsunął się znowu ochroniarz, tak.
Cały czas problemy z piszczelem yy, Weroniki. Ona gdzieś to cały czas yy, zgłasza. No, ale no czterdzieści sekund do końca, Ewcia cały czas realizuje wszystko to, co pięknie. Także Ewcia cały czas w natarciu, nie wdaje się w żadne bójki. Spokojnie, systematycznie dąży do, do tego, co ma zaplanowane przez cały okres swój przygotowawczy. Cały czas do przodu, przeciwniczka na wstecznym, mówiąc krótko, pięknie, dwa prawe. Bum, pięknie. Super. Super, a więc no, drodzy Państwo, ja chyba nie muszę mówić, ani sędziowie, no wiadomo sędziowie, że muszą powiedzieć, ale no udało się. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować, jeszcze do Państwa wrócę. Yy, za chwilę przyjdzie tu mój kolega yy, pomóc yy, w komentowaniu, także przyjemnego oglądania i zdrówka Państwu życzę.
Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, drodzy Państwo, Ewa Kauch zdominowała ten pojedynek. Piękna scena. To podziękowanie, o czym mówimy od samego początku yy, dzisiejszej gali.
Jednogłośną decyzją sędziów walkę kobiet w formule K jeden stoczoną podczas trzeciej gali Muszyński Fight Group wygrywa Ewa Kauch!
Show 'em, baby, how you flexing, make it shake.
Zróbcie wielki hałas!
All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I'm just bopping, give a fuck who's in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Show 'em, baby, how you flexing, make it shake. All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I'm just bopping, give a fuck who's in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Show 'em, baby, how you flex and make it bounce, make it drop, it's getting hot, shit, we be waking up the house. Fuck it, keep it up, I know you love it when you're loud, but if we hear the door knocking, we can't make another sound. Lo- love my brothers, that's for life, I know my family got me. Couple bitches, couple haters, couple Leave me be, I live my life with fucking cameras on me.
Proszę o wręczenie nagród dla zawodniczek.
Do my thing, I'm setting pace, go tell a man to stop me. Couple brothers got a job, a couple buy and sell. Grew up sliding round in North Money, you can kinda tell. If you see me with a gal, my chick be looking fly as well. Louis V crepes on the belt, but the bag Chanel. Had a rest and then I had to step the levels up. Got it in my head that I'm the best, so I ain't stressing much. I ain't on the fake shit, so I ain't gonna beg for love. Galley love me anyway, Big Shelly and I wet it up. Show, show 'em, baby, how you flexing, make it shake. All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I'm just bopping, give a fuck who's in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Show 'em, baby, how you flexing, make it shake. All that back and pretty face, girl, I'm tryna get a taste. I'm just bopping, give a fuck who's in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking babe. Yo, the aim's to get the bag and then get off. Ain't got time to rest, not settling for second to the top.
No Ewa, przed chwilą Szymon mówił, że ich walki nikt nie przebije, ale szybko została przebita widowiskowa walka, świetna, no i pod pełną kontrolą z twojej strony.
Ech, dziękuję bardzo. W ogóle dziękuję wszystkim za przybycie. Jest ogólnie nam bardzo miło, że tak wiele osób się zjawiło. Podziękowania dla mojego trenera i dla wszystkich organizatorów oraz sponsorów, bo to dzięki wam możemy tutaj być. Jestem osobiście zadowolona z walki. Lubię walczyć, chcę walczyć, chcę więcej, także yy, kibicujcie dalej. Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Studio, I don't want no one in the room.